Dobra, pomijamy ich turę. Ta, to jednak nie był zbyt rozsądny pomysł. Witajcie, ja jestem Gavin Magnus, a jest to kolejny odcinek z kampanii Heroes of Might and Magic: A Strategic Quest. Jesteśmy w scenariuszu drugim Archipelag. Po drodze w stronę kontynentu stoi archipelag starożytnych. Grupa czterech dużych wysp, z których każda rządzona jest przez innego władcę. Należy podbić wszystkich przeciwników, a tym razem są oni lepiej dowodzeni. Konieczne będą łodzie. Mądrze z nich korzystaj. No, więc zaczynajmy. Hmm, start. Pierwsze co zrobimy to chyba będzie... Hmm, gniazdo czy grotę? Nie. Tfu, kryptę. Grota jest do centaurów. O, krypta. Co prawda gargulce są nieco słabsze, ale są one szybsze i pozwolą mi wygrać większość podstawowych walk. E, tak. Teraz rekrutujemy drugiego bohatera, rzecz jasna czarnoksiężnika. Ha, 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 ha. Mm. Jej. Przerzucamy armię. I jakby to kogoś zainteresowało, to armię przerzucamy w ten sposób, że zaznaczamy jednostkę tutaj, następnie wybieramy jednostkę. Yy, znaczy przytrzymujemy shift i wybieramy drugą jednostkę. Yy, a w zasadzie miejsce w armii. Ja w tym wypadku wybrałem akurat centaury, żeby ich mieć więcej. Hehe. Yy, dobra. Idziemy już na nich. Raczej nie powinno być większych problemów. Zrobimy to w ten sposób. Już się pozbyliśmy dwóch hehe. E, tych jest sześciu i tych też jest. No dobra, powiedzmy, że w tych. E, zmieniam pozycję. O, no proszę. To jest coś, co, co lubię. No. A jak widzicie, straty nie były jakieś wielkie. A i artefakty mogą się jakieś zacne trafić. E, tu, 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 jeszcze tam trzeba będzie zebrać. E, dzień trzeci, tak. E, bo tutaj kampania, tutaj, że tak powiem, każdy kolejny scenariusz zaczyna się następnego dnia od scenariusza poprzedniego. O ile dobrze pamiętam. E, hmm. Jej! Mamy za darmo artefakt. Zacnie. Zawsze mnie tutaj akurat albo leprechaun mi się trafiał, albo coś innego. Mniej przyjaznego. <clears throat> Dobra. Budujemy gniazdo.
O, czekaj, ty idziesz jeszcze po skarb. Bym zapomniał, to musiał ruszyć. Hmm. Chyba jednak rozsądniej było, żebym najpierw pozbył się strażników, a tym bym przejmował. A, trudno już. Hmm. Ja. Jedziemy dalej. Hmm, po dziewięć. Tutaj może już nie być tak przyjemnie. No, ruszaj się, gargulcu. Niestety, czasem mi się to delikatnie przycina. Cóż, zdarza się. Mm. dziewięć, osiem. Potencjalnie więcej możesz zadać obrażeń, więc w ciebie. Mm, moje biedne centaury. Eee, dobra, ci już raczej nic nie zrobią, więc w tego. Atakujemy. Eee. Zastanawiam się tylko, czy takie walki powinienem przewijać, czy powinienem pokazywać każdą. Hmm. Zabij. Przejmij. I zacnie. Eee. Czekaj, ile mam siarki? dziesięć. Oho. No to możemy sobie pozwolić na jeden dzień zwłoki. Drewna też całkiem sporo nam się trafiło. Jeszcze te centa- tych centaurów musimy się pozbyć. <clears throat> Labirynt i bagno. Powinno mi starczyć złota raczej. Oho. Hmm. A, niestety nie dojdzie. Cóż, mimo wszystko będę się czuł bezpiecznie z tymi paroma dodatkowymi jednostkami. Cztery gryfy. Czemu nie? I bagno. Od czego może się ktoś zastanawia, buduję bagno? Przekonacie się. O. Tak. To jest coś, co lubię. A. Dobra. Idziemy w dół. Dzień szósty. Tak, czyli dobrze wyliczyłem. A, gargulce. No tutaj mamy parę potencjalnych rzeczy do pozbierania. E, ale nim się ruszymy, może na razie do tej kapliczki. Czy jest coś jeszcze, co chcę wybudować? No w zasadzie studnię bym wybudował. Bo to zawsze plus dwie jednostki. A dwie jednostki w T czy w F to mogą bardzo dużo zmienić. No, dwóch chłopów niewiele zmieni, no ale dwa smoki. <laughs> Rozproszenie magii. Hmm. Aha.
Eee, ruszamy się teraz tam. Złoto. We need more gold. tysiąc dziewięćset. Hyd-, za hydrę było chyba osiemset, no to trochę nam jeszcze brakuje złota. Eee, czekaj, jest, nie wiem, budowana? Tak. No co tu dużo mówić. Kondor. Hm. Dobra, pójdziemy w ten sposób. O, rozbójnicy. Rac-, raczej z nimi na początek nie chcę walczyć. A, starczy tylko na trzy. tysiąc sześćset to musiałbym mieć cztery tysiące złota. Zabraknie mi, kurczę, stu sztuk złota. A tutaj niestety jeszcze nie było targowisk, nie ma, nie ma jak przehandlować tej odrobiny dodatkowego złota. Kurczę, blaszka, chyba jednak będę musiał ich zaatakować. Bo z ogniska, o ile dobrze pamiętam, było trochę złota. Ale w tym czasie już a, tak pomijam turę. No i cóż, zobaczymy, jak nam pójdzie. Hmm. Pomijamy. Niech ci podejdą. I wtedy tak jakby zablokujemy im drogę. Ach, to szczęście. Eee. Hmm, jakby to zrobić? Dobra, tym zaatakuję z tej strony, bo z tamtej ich nie sięgnę. Gargus nie powinien być wcześniej? Dobra, nieważne. No. Atakujemy. I dobijamy. No cóż, dwa centaury. Jej! To jest coś, co lubię. Minotaury, grupa. O, akurat z minotaurami nie chcę się bić. Sami możecie zobaczyć ich siłę w poprzednim odcinku. A cztery tysiące trzysta, a łącznie na sześć będzie nam potrzebne cztery tysiące osiemset, to jeden dzień i możemy zacząć podbijać w zasadzie e, okoliczne ziemie dodatkowym bohaterem. Wiem tak. No tylko tyle, hydry są tutaj naprawdę mocarne i warto, warto je mieć w armii. Do takiego drugiego bohatera jak ten na przykład. E, I pierwsze, co bym chciał, to chciałem przejąć tą kopalnię złota strzeżoną przez minotaury. A, siarka, zacnie. Tutaj mamy głazy, przez nie się po prostu teleportujemy do innych głazów, czyli można powiedzieć, że jest to taki teleporter. E, pięćset złota to lepiej nie.
A, klejnoty. Nieźle. I więcej centaurów. Coś, co my bardzo lubimy. Hmm. Teraz przekonacie się o potędze hydry. Hmm. Niech zaatakują wszyscy. Powiem tylko tyle, w hydrach najlepsze jest to, że są strasznie twarde, że tak to ujmę. Mają siedemdziesiąt pięć punktów życia, niestety nie pokazuje ile, że tak powiem, im zebrano, ale trudno już. Dokładnie dlatego są takie mocne. No i oczywiście powstrzymamy kontratak. <laughs> Cóż, kopalnię złota przyjmę dopiero w następnej turze. Nie podoba mi się to, ale już trudno. Mm. No. Ruszać się. Ten do nich raczej dojdzie. A ja do nich nie, więc lepiej poczekać. Hm. To jest takie piękne ustawienie. <laughs> Dlatego tak bardzo lubię hydry. Niestety tutaj straciłem prawdopodobnie jedną, ale już trudno. Niestety nie posiadam żadnego zaklęcia za bardzo poza rozproszeniem. A. No proszę, jednak nie straciłem żadnej. Cóż, zazwyczaj tutaj zawsze traciłem jedną hydrę. A, zdarza się. A, dobra. Gildię magów też bym chciał wybudować. Dlaczego? Gdyż po prostu hydry plus teleportacja potrafią sprawić hydrolistą niespodziankę. O, no proszę, już nam się tutaj ktoś szlaja. Widzę, że trzeba się będzie nim zająć. Prawdopodobnie stracimy parę hydr, gdyż ma jakieś ofensywne zaklęcie, jestem tego prawie pewny. E, tutaj, tutaj. Jej! Więcej centaurów. I kolejny obelisk. Teraz się zastanawiam, czy ja tamten w ogóle wiedziałem. Dobra. Tak, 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 tak pięknie kreatywnie nazwane. Znaczy się, prawdopodobnie tą walkę wygram, ale jestem prawie pewny, że stracę kilka hydr. Z powodu tego, że on ma magicznego, że tak to ujmę, bohatera. A ci wręcz uwielbiają mieć jakieś ofensywne zaklęcie na samym początku. Hehe. Wiecie co? Powiem wam, że po raz pierwszy widzę tutaj, tutaj, że tak powiem, negatywny morale. Nigdy wcześniej mi się nie zdarzyło, że mnie zobaczył. Hmm, dobra, pozbędziemy się już was dwóch.
No, teraz się troszkę zdziwiłem, gdyż najwyraźniej wrogi bohater nie ma żadnych zaklęć, co jest dosyć dziwne, gdyż nawet na samym początku, jak walczyłem na przykład z czarodziejką, to od razu miała jakieś błyskawice czy inne nie wiadomo co. Tu nieźle mnie cisnęła, <laughs> hehe. A, niestety, trzeba się teraz będzie jeden dzień jeszcze poczekać z zamkiem. A, czekaj, jak tu mam dzień tygodnia? Piąty, to jeszcze możemy poczekać. A, hmm. No proszę, tym razem jest artefakt ukryty u barbarzyńcy. Hmm, zastanawiam się, czy dam im radę. No, pięćdziesiąt siedem centaurów to całkiem sporo. sporo. Eee, dobra. Atakujemy. Okej. Brzmi jak plan. Komputer sam siebie osłabił, atakując moją hydrę, bo przez to zaatakowałem gryfa, którego się najbardziej obawiałem. Eee, okej. Okay. Nie starczy nam jeszcze, więc musimy iść do krasnoludów. Dobra, zawsze coś strażnicy. Powiedzmy, że się zgodzę. Złoto rzecz jasna. A. Być może rozbudowa na początku jest głupotą, ale nie dla mnie. Mi się akurat to wydaje całkiem sensowne. Dzięki temu mam już w zasadzie przychód trzy tysiące sztuk złota dziennie. <laughs> Czyli całkiem sporo. Hmm. Zapiszmy nagrywanko. Dwa. Nie musicie się, naprawdę nie pytajcie się, dlaczego nazwałem inne zapisy Wololo. Wololo. E, dobra. Jakie masz zaklęcia? Nie masz żadnych. No tak, bo to odwiedził kapliczkę. Dobra, pomijamy ich które. Ta, to jednak nie był zbyt rozsądny pomysł. Zatem jedziemy dalej. Tam mam siarkę, a siarka zawsze potrzebna do smoków. Sporo złota. A, punktacja bohatera. Barbarzyńcę czy czarnoksiężnika się zastanawiam. Faktycznie barbarzyńca nie będzie miał żadnych problemów z poruszaniem się. Dobra. Chyba jednak wezmę barbarzyńcę. Mm. On mi jest głównie potrzebny do zwiadu, że tak powiem. I do przyjmowania tamtych kopalni. Nazwijmy to w ten sposób. Eee, ja, przycięcia. Gryfy. Grupa gryfów.
Brzmi jak plan. Będzie zabawnie. Sprawimy im hydrolistą niespodziankę. Ciebie, krasnoludzie, pomijamy. Wrzucimy cię do wulkanu, albo nie wiem, zostawimy jakimś smokom. Pomiń. I atak. <laughs> I po walce. Mamy kolejny obelisk. Mm. Tam mamy jeszcze jedno miasto, które chciałbym przejąć. Tutaj mamy parę hydr. Nimi też się będę chciał zająć w międzyczasie. A. Zerknijmy. Czy jest coś, co chcesz dodać tutaj? No na razie nie bardzo, więc może tutaj. A, nie starczy nam na gniazdo, który mamy dzień tygodnia. Siódmy. A, trudno. E, budujemy. Zawsze jakieś jednostki dodatkowe do rekrutacji. Mangusta. Hmm. Jest jeszcze taka druga rzecz, nad którą się zastanawiam. Czy ja to podzielę na części, czy wrzucę, że tak powiem, w jednej całości? Hmm. A. No cóż, takie rzeczy się zdarzają. Całe szczęście rozbójnicy są bardzo słabi. <laughs> Dobra, ciebie, krasnoludku, pomijamy. Ciebie w zasadzie... No też. Nic nie zrobisz. Sieknął mnie. A, niestety w wyniku ich rozstawienia nie mamy trzech potencjalnych trupów, a tylko dwa. Ustaw się tak, żebym mógł cię od razu dojechać. Ej, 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 ej. Ach, ci rozbójnicy zawsze cię zaatakują. Nieważne, czy posiadasz armię smoków, czy, czy w zasadzie armię hydr, czy czegokolwiek. Hm. No i pięknie. Jej. To dawało chyba do mocy? Tak, plus trzy do mocy zaklęć, czyli całkiem niezłe. Dzięki temu nasze zaklęcia będą jeszcze skuteczniejsze. Jej. Kapliczka. Tutaj mamy gryfy. Nic, co by nas interesowało w takim razie. Przynajmniej nie, bo tego jak najbardziej pana.
Dobra, w zamku mam jednostki do rekrutacji, więc nie ma się czego obawiać, nie ma sensu ich teraz rekrutować. A, tylko mnie niepokoi ten statek. Nie, jak na złość jest to czarodziejka. I cóż, mogę da-, dać nam, wam też taką drobną poradę do tej mapy. Otóż przed atakiem na wroga poczekajcie, gdyż on po prostu, e, jakby to tak ująć, no wróg nie jest najbystrzejszy i on, że tak powiem, wysyła wojska mały, takimi oddziałami, tak jakby dzieląc swoją armię. Więc jeżeli wy się tutaj trochę za-, zabunkrujecie, trochę sobie armię podbudujecie, możecie nawet zostać naprawdę z miesiąc albo i dłużej, to jak wyruszysz, oni, że tak powiem, się tłuką między sobą i w zasadzie każdy jest bardzo osłabiony i na dodatek, jak mówiłem, nie mają takiego pełnej armii, jaką by mogli mieć. I dlatego warto poczekać. Pamiętajcie, cierpliwość jest cnotą. A do Czarnej Wieży będzie potrzebowali dużo, dużo siarki. O złoto się mniej martwię. O, no proszę. Tutaj mnie zaskoczyłaś, czarodziejko. Hmm. Jeżeli ona nie zdążyła wy-, wylądować, to ona dopiero w następnej turze wyląduje. Ale mimo wszystko zapiszę, bo czemu nie? Zdziwię was, zdziwi, zdziwiło mnie to trochę, gdyż oni praktycznie zawsze tutaj, że tak powiem, lądowali. A, cóż. Nawet najwyraźniej nawet komputerowi czasami zdarza się pomyśleć. A. Hmm. Krasnolud zostawiamy. Jakby to tak zrobić? E, dobra, zapisałem, więc mogę zrobić tak. I w następnej turze wrócę do zamku, kiedy, że tak powiem, ona wyląduje. O. Jest coś jeszcze do zrobienia? Nie, nie bardzo. Tutaj teoretycznie możemy wybudować bagno, ale jakoś nie uśmiecha mi się rekrutować, kiedy wróg jest u bram. Mm. No, mamy odrobinę do rekrutacji. W ten sposób zwiększymy siłę ofensywną naszego bohatera. Eee, tak. No proszę, widzę, że teraz robią zmasowane desanty tutaj. Jej. Tu, tu, tu. I rekrutujemy. Chociaż bardziej mi się opłaca. Nie no, minotaury są najpotężniejsze tak naprawdę.
Ale jak się potoczy dalsza potyczka, przekonacie się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. Oj, tylko żartuję. Dobiję ją teraz. Hihie. Eee. Dobra, na pewno nie chcę, żeby rusałki się ruszyły. Ta, deszcz meteorytów to jest, czy co to je było? O, komputer lubi robić takie niespodzianki. Dlatego nienawidzę walczyć z, z magikami. Hehe. Ej, grozi nam horda chłopów i grupa łuczników. Straszliwie przerażająca to będzie batalia. A, dobra, czy ty się możesz jeszcze gdzieś ruszyć? No nie bardzo, ale ty możesz jak najbardziej. Na przykład pozbyć się tamtych gargulców. Parę hydr nie powinno stanowić dla ciebie jakiejś przeszkody. A, taki z siebie cwaniak. Moje biedne gryfy. Nikt nie będzie mi cwaniakował. Jej. dwadzieścia cztery gargulce nie zdołały ubić chłopów. Tia. Jakie to prawdziwe. Nieważne. Teraz widzicie, jak chłopi są naprawdę potężni. Dobra, teraz jeszcze do przodu się troszkę ruszymy. Bo czemu nie? Eee, no. I po batalii. Ale to już jest naprawdę wszystko w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.